To zrobi Zełenski, a w tle Polska. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego dotycząca prezydenta Ukrainy. No właśnie, jaki wpływ ma prezydent Ukrainy na Polskę? Do czego doprowadzi prezydent Ukrainy? Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Przypomnę, że jest to wizja przepowiednia, nie jest to stan faktyczny, nie mamy gwarancji, że ta wizja się sprawdzi. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwonek, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą prezydenta Ukrainy Zełenskiego, ale w kontekście Polski. To też jest bardzo ciekawa sprawa, bo wiadomo, że Zełenski cały czas tutaj walczy o Ukrainę, tak, lobuje za dostawami sprzętu wojskowego i tak dalej. A tutaj jasnowidz Jackowski powiedział na temat Zełenskiego w kontekście Polski, Rzeczpospolitej Polski, tak. Na pewno wiele osób za, e, tutaj tak jest zainteresowana tym, tak, czy na przykład Ukraina e, zachęci Polskę do e, obrony też Ukrainy, tak, czy Polska zaangażuje się po prostu aktywnie, jeśli chodzi o obronę Ukrainy. Oczywiście ja chcę powiedzieć, że ja potępiam wojnę Rosja kontra Ukraina, potępiam wszelkie działania militarne na świecie. Rosja nigdy nie powinna atakować Ukrainy. Ukraina powinna być niezależna, niepodległa. Ukrainie trzeba pomagać na tyle, na ile można, tak, czy militarnie, czy udzielając pomocy uchodźcom i tak dalej. Natomiast tutaj jasnowidz Jackowski odniósł się do ostatnich wydarzeń, które miały miejsce, gdzie Zełenski praktycznie jeździ po całym świecie, spotyka się z różnego rodzaju przywódcami, politykami, czy jeśli chodzi o Biały Dom, czy jeśli chodzi o spotkanie G siedem w Hiroshimie, tak, no też bardzo symboliczne, bo przecież kilkadziesiąt lat temu na Hiroshimę spadła bomba atomowa, czy została zrzucona bomba atomowa. No i teraz był, spotyka, spotykał się też w Watykanie z, z, po prostu z papieżem, no z różnymi przywódcami na świecie. No i tutaj jasnowidz Jackowski mówi w ten sposób: Zełenski pomija polski rząd, a bryluje na salonach politycznych, na salonach międzynarodowych, że Zełenski, delikatnie rzecz ujmuje, zachowuje się nieładnie w stosunku do Polski, tak? I jakby tutaj Polska według jasnowidza Jackowskiego staje się praktycznie poszkodowana, że Zełenski powinien wykazywać więcej praktycznie tutaj jakby wdzięczności temu, że Polska tak mocno lobbowała, lobbuje za Ukrainą. Oczywiście, no ja też nie chcę to, żeby to było tak przekabacone praktycznie te słowa, tak? To nie chodzi o to, żeby ktoś klękał i mówił, ojej, jak jesteście dobrzy, wdzięczni i tak dalej. Nie, tu chodzi o to, że jakby po prostu teraz Zełenski lobuje na całym świecie, zapomniał o tym, jak Polska po prostu starała się o, o Ukrainę, tak?
I jakby Zełenski powinien bardziej wykazywać takie gesty poparcia dla Polski, no ale też trzeba pamiętać, że być może to jest subiektywne spostrzeżenie jasnowidza Jackowskiego. Wiadomo, że Zełenski no nie może ciągle jeździć do Andrzeja Dudy, spotykać się z Andrzejem Dudą, bo musi też po prostu lobować większe dostawy sprzętu wojskowego i żeby to robić, też musi się spotykać z przywódcami na całym świecie, tak? Inne też jest jakby wpływ czy wrażenie, jeśli chodzi o telerozmowy, tak, telekonferencje, a inna jest sytuacja, gdzie Zełenski jedzie i tak bezpośrednio spotyka się z przywódcami na świecie. To są dwie odmienne sprawy. Zresztą Zełenski przez długi czas nie wyjeżdżał z Ukrainy, cały czas po prostu tam jest, przebywa. Dopiero w ostatnim czasie rozpoczął taki praktycznie tutaj no, te, te spotkania z przywódcami na świecie. No ale to też jest pewnie związane z tym, że im brakuje sprzętu wojskowego, tak, chcą też po prostu rozpocząć tutaj kontrofensywę, jeśli chodzi o Rosję, chcą walczyć tutaj z Rosją, więc no musi lobować. Zdaję sobie sprawę, że no wcześniej tak apelowo, no łączył się przez różnego rodzaju te konferencje, telekonferencje i tak dalej. Do pewnego momentu jest to skuteczne, a w pewnym momencie no musi się po prostu jechać indywidualnie, wykazać swoje zaangażowanie. No ale według jasnowidza Jackowskiego tak jakby po prostu Zełenski porzucił Polskę, Polska poszła w odstawkę, zrobiła to, co miała zrobić, a więc pomogła, lobowała, a teraz Zełenski zapomina, tak, i idzie do większych sojuszników, że oni po prostu mają pomóc tutaj e, Ukrainie. No tylko trzeba pamiętać, że Polska też ma ograniczone możliwości, jeśli chodzi o pomoc, tak? Z drugiej strony, gdyby Zełenski liczył tylko na Polskę, to byłoby też trochę nie fair, tak? No bo z jakiej racji po prostu Polska miałaby tylko jako Polska pomagać Ukrainie, tak? Jeżeli jedzie, spotyka się z różnego, różnego rodzaju przywódcami, no to tak, niech lobuje tam, niech stara się po prostu o większe dostawy. Oczywiście Polska też po prostu powinna pomagać i pomaga. Natomiast, no, tak, no, to jest oczywista sprawa, tak, no, że musi już tutaj jakby liczyć praktycznie Zełenski i na siebie, czy na, też na pomoc większych państw, większych po prostu możniejszych państw, tak. To też jest oczywista tutaj sprawa. No ale Jasnowidz Jackowski właśnie w tak to to właśnie tutaj definiuje, tak to właśnie definiuje, że Zełenski praktycznie nieładnie się zachowuje względem Polski. Tylko ja nie wiem tak naprawdę, co się kryje pod tym słowem nieładnie się zachowuje. To co ma zrobić Zełenski, tak? Ma przebywać cały czas w Warszawie, ma każdego dnia po prostu, nie wiem, robić jakieś filmiki, wideo, ma dziękować praktycznie Polakom e, i polskiemu rządowi. No, jakby Zełenski cały czas po prostu tutaj e, stara się o sprzęt wojskowy, o pomoc dla Ukrainy, tak? Natomiast, no dziękuję, wiadomo, Polsce. Wydaje mi się, że to jest tak, tak? To jest moje po prostu spostrzeżenie, że Zełenski e, cały czas po prostu był, jeśli chodzi o Ukrainę, może tam miał pojedyncze po prostu wyjazdy do Polski czy tam gdzie indziej, Był tam też po prostu, wiadomo, w Białym Domu. Natomiast on w pewnym momencie widział, że już po prostu ta, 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 ta kwestia do właśnie tej konferencji, tak się łączył tam z Unią Europejską, czy po prostu z Białym Domem i tak, gdzie występował na tych konferencjach, widzi, że to nie przynosi takiego skutku, jaki zamierzał, że tych dostaw jest mniej i musi osobiście po prostu jechać, prowadzić rozmowy w cztery oczy i tak dalej, tak? Że jakby widzisz, że ten model lobowania nie daje, daje rady, po prostu musi więcej praktycznie tutaj lobować, tak? Z drugiej strony Zełenski też nie chciał wyjeżdżać, tak, no bo trwa cały czas wojna i chciał po prostu być cały czas praktycznie z żołnierzami. No zdaje sobie sprawę Zełenski, że jego rodacy praktycznie przelewają krew na wojnie każdego dnia, tak? Tak samo, <clears throat> tak samo jak kwestia tego, że on nie zakłada garnituru, tak? To nie jest kwestia braku szacunku, tylko moim zdaniem on powinien zakładać jakiś mundur wojskowy, nie wiem, czy oni tam mają, znaczy oni mają wojskowy, tylko czy na przykład on ma jakiś stopień wojskowy, jak to wygląda, jeśli chodzi o nominację, tak? No bo u nas prezydent Polski jest zwierzchnikiem sił zbrojnych, ale nie ma tytułu, tak, wojskowego. Nie wiem, czy to, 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 tak, tak to jest, ale powinien mieć na przykład, tak, moim zdaniem, jakiś na przykład elegancki strój, mundur, mundur jakiś, tak, i w nim występować. Natomiast to też jest celowy zabieg, że on nie ma na przykład garnituru, no bo jak to by wyglądało, że tutaj Ukraina prowadzi wojnę, a on w eleganckim garniturze, biała koszula, tak, nie wiem, jeszcze złoty zegarek i by na przykład lobował na salonach politycznych. To by, by wyglądało, to był taki dosyć duży kontrast, tak? Oczywiście no nie byłoby to żadnym problemem, no ale pamiętajmy, że Ukraina jest w stanie wojny, on lobuje za praktycznie swoimi obywatelami, za, za swoim krajem, za żołnierzami, którzy po prostu tak tutaj y, walczą każdego dnia. No byłby to taki dysonans, no przynajmniej ja mam takie wrażenie, więc on celowo się w ten sposób właśnie ubiera i tak dalej, tak? Także no tak wygląda sytuacja. Tutaj Jasnowidz Jackowski mówi w ten spis, sposób, także że Zełenski pomija polski rząd, że po prostu, po prostu pomija polski rząd. No w jaki sposób może po prostu pomijać, tak, e, polski rząd. Natomiast no, polski rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości dalej się angażuje w pomoc dla Ukrainy, e, tak, e, tutaj, więc no ciężko jest mi powiedzieć, jak dalej ta sytuacja będzie wyglądała, tak, e, jak będzie po prostu ona wyglądała. Znaczy, ja jestem ciekawy też jednej rzeczy, na przykład, czy Zełenski w takich rozmowach indywidualnych, on nie chce po prostu przekazać pewnych rzeczy, które są poufne, nie ma też gwarancji do tych typu właśnie telekonferencji, tak, no pamiętajmy, że zawsze te, te telekonferencje mogą być po prostu nasłuchiwane, mogą być po prostu nagrywane, szpiegowane i tak dalej. Więcej może uzyskać, na przykład jak pojedzie, spotka się z przywódcą jakimś politycznym w cztery oczy, w bezpiecznym po prostu pomieszczeniu, które jest tam e, sprawdzone przez odpowiednie służby, gdzie nie ma po prostu podsłuchów i tak dalej. Chociaż no dzisiaj no nie ma żadnej gwarancji, jeśli chodzi o politykę międzynarodową, tak, niż na przykład poprzez te, te, te tele, telekonferencje i tak dalej, tak. Natomiast no ja nie chcę stawać jako ambasador, czy po prostu tutaj obrońca, adwokat Zełenskiego, ja to po prostu przedstawiam tylko tak, tak. Eee, zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądała sytuacja, tak. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.